Next time.
Cześć, witajcie, to ja SquareX, to oczywiście już czterdziesty odcinek z serii Skywars ze SquareXem. Dobyliśmy już do czterdziestego odcinka i z tego co wiem, to na moim kanale jest już sto dwadzieścia subów. Bardzo wam dziękuję, no po prostu jesteście mega, tak szybko to wszystko wbijacie. I pod trzydziestym ósmym odcinkiem ze Skywarsów to mnie po prostu rozwaliło. siedemnaście łapek w górę. Więc jeżeli uda wam się pod tym odcinkiem wrzucić tak z piętnaście łapek w górę, to bardzo mnie to ucieszy, więc yy, dobra. Z takich gadek początkowych jak zawsze, no to tyle. A myślę, że teraz możemy zrobić cięcie i widzimy się już na pierwszej arence w tym odcinku. Dobra, więc ja jestem już po cięciu na mapie Stragany i teraz gram sobie Predatorem i zobaczcie, ile mam X P. Dokładnie pięćdziesiąt dwa tysiące, no zbierać trzeba po prostu, bo mam tylko dziewięć diamenta i naprawdę e, bardzo chcę sobie kupić tego opsa i, i, i tyle, no. Więc y, generalnie no, zbieram na niego już od dość długo. E, kurczę. Polska język, trudny <laughs> język po prostu i tyle. E, no, ale wiecie, no też macie czasami tak, że pewnie sobie zbieracie expa i korci was, żeby go wydać tutaj na jakiś zebrany cel. To ja mam dokładnie tak samo, tylko że no, kiedy ja wydam, Boże, ale głośno Minecrafta mam. Ym, prawdopodobnie będzie mnie przynajmniej dobrze słychać na odcinku. Nie wiem, czy będzie tak dobrze słychać Minecrafta już, ale dobra. Yy, na razie mnie najmniej interesuje, bo w sumie dźwięki z Minecrafta was chyba bardzo nie interesują. Yy, mnie bardziej w sumie interesuje to, gdzie tutaj są typy. A to tego tutaj możemy sobie wysadzić, ale nie wysadzić. Boże, co mi się tak dzisiaj plącze język. Jakiś głupi dzisiaj. Um, a już orają. Won. Dobra. Pierwszy typek padł. Nie, drugi w sumie. E, ja sobie tutaj teraz pogram, tak nie wiem. E, powiedzcie, czy mi lepiej idzie, czy nie, na in czy niż na innych odcinkach, bo wydaje mi się, że troszkę mi ostatnio skill, skilla przybyło, jeżeli można w ogóle tak e, obliczać na po... Aha. Dobra. E, no to jak widzimy tutaj styl knokacz, e, frajer knokacz, tak, nie wiem, kto mnie zabił, ale myślę, że to nie ma sensu, opuszczę i tak dostanie killa, a przynajmniej nie będę musiał tak długo czekać. Więc dobra, ja robię cięcie i widzimy się już na drugiej ręce w tym odcinku. Dobra, więc ja jestem dziś już po cięciu, boże, nie dziś, po prostu po cięciu na mechanizmie, ponieważ ostatnio na tej arenie po prostu idzie mi nie wiadomo dlaczego, ale bardzo dobrze. I prawdopodobnie mówiąc to na tej arenie przegram, bo ogólnie nie wiem dlaczego. I uwierzcie mi na słowo, no ja jak sobie gram tak po prostu, żeby expić, to na każdej arenie mam co najmniej z sześć kill lub pięć. A jak gram na odcinkach, to nie dość, że tych killi jest mało, to jeszcze często przegrywam i to prawdopodobnie przez to, że jestem trochę zagadany.
Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale po prostu no, mówię i tam marnuję trochę czasu na e, gadanie i się nie, nie, nie skupiam tak na grze, prawda? Ale nie, nie marnuję, bo oczywiście to, że tam gadam, to nie jest nic złego, prawda? Ale wiecie, no, na pewno lepiej by mi szło, gdyby, gdybym nie nagrywał. Nawet gdy mam dobre itemy, no. Dobra, ty tutaj mi, panie. Halo? Czyżby antyknok? Ojejciu. A nie, nie antyknok. To bon. A jakiś frajer mnie chce zabić. A nie, zabierze mi killa. Ehm... Dobra, ty panie lecisz. Tamten dedno, prawda? No niestety. Ale tego zabijemy. Nie, te, ten już... Ten nie ma, nie ma życia. Nara typie. Nie wiem, tam jest obok niego ktoś? O nie! Tylko nie to. Dobra. Aha. Dobra, zabiję tego typka tutaj tylko. A, taki sprytny, tak? Hmm. To przyznam, nie wyszło mi jakoś bardzo dobrze. Choć mógłbym się z nim... Aha. Dobra. Nie wiem, dlaczego Flash tepnął mnie tak dziwnie. Napiszcie w komentarzach, czym to mogło być spowodowane, ale po prostu, no widzicie. Na odcinku trzy kile i przegrana, prawda? A... No, dobry mieczyk, dobry set, nie wiem. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale po prostu... Na przykład mogę, mogę to potwierdzić, nie wiem, może nie screenami, ale często mam dużo X P i naprawdę uwierzcie mi, te pięćdziesiąt dwa tysiące to miałem przed chwilą czterdzieści siedem, no więc... No. Jeżeli ktoś mi nie wierzy, to trudno. Jeżeli ktoś wierzy, to według mnie fajnie. Ehm, coś sobie wbiłem już na rękę. Nie robiąc cięcie. W sumie nie wiem, robić cięcie lub nie. Takie. Ehm, ja zawsze wiem, że flash... A Boże, nie flash, tylko że cięcie jednak tam troszkę skraca odcinek, to można przez to obejrzeć więcej arenek. Ale wiecie, myślę, że jak pogram bez tego, to e, ten, no to troszkę będzie lepiej, bo przynajmniej będę mógł sobie z wami tak bardziej pogadać i myślę, że jest całkiem spoko.
E, w ogóle, jak ktoś chciał ze mną sojusz, pisałem nie. Ja od razu mówię, jeżeli chcecie ze mną sojusz lub chcecie do F-ki u mnie, czy coś takiego, to ja wam mówię tylko tyle. Napiszcie, że jesteście moimi widzami, a na bank będziecie ze mną w sojuszu i wtedy was nie zabiję. A jeżeli ktoś napisze, że e, Paulo sojusz czy coś w tym stylu, a no to, że tak powiem, aha. E, no to, że tak powiem, po prostu no nie ma opcji, żebym was zabił, bo widzów nie będę przecież mordował, no to, to nie ma sensu. Dobra, zabiłem typka. Niestety mi spadł jego ten. A ten ma typ... Boże. Boże. Co ja dzisiaj odwalam? Nie, ja po prostu jestem jakiś... Albo jestem już chyba zmęczony, bo nie wiem, jest teraz pół do dziesiątej, no, naprawdę. To się nie dzieje po prostu, to się nie dzieje. E, dobra, nie, ja teraz już zrobię cięcie, bo myślę, że teraz już wam się nie będziecie opatrzyć, jak sobie tam dokupuję jakieś rzeczy, coś w tym stylu. A przy okazji, jeszcze przed zrobieniem cięcia mogę sobie otworzyć trzy skrzynki za pięć. No, wieczności to całkiem nieźle, nie wiem. No i słaby drop. E, dzisiaj mi też dropły dwa tysiące w sumie. Miałem czterdzieści sześć, chyba trzysta, potem dropły mi dwa tysiące ze skrzyni za pięć, a potem resztę to zbierałem. E, więc no, tak to wygląda teraz. E, i sobie na grzybie, nie wiem, na mechanizm sobie znów pójdziemy. Tak, żeby było spoko i chyba jednak nie będę robił tego cięcia. Nie wiem, tak bardziej na żywioł teraz zrobię, <laughs> jeżeli można to tak nazwać. Ej, i mam nadzieję choć wygrać jedną arenę na tym odcinku, naprawdę, bo widzicie, jak mi idzie. Um, możliwe, że to przez to, że właśnie jest tak późna godzina, nie wiem, naprawdę, ale dzisiaj dość dużo uczyłem, więc mi mózg po prostu prawie wyparował. No, um, zobaczcie, aż arena zaczyna, więc yy, ja postaram się tutaj pójść na środek slasha, oczywiście moja standardowa taktyka, yy, na której po prostu, no nie wiem, co bym miał, musiał zrobić, żeby z tej taktyki nie skorzystać, bo to jest po prostu taka bardzo wygodna dla mnie taktyka, bo zużyję tego flasha i w sumie, o, dobry secik. E, no i w sumie po tym jak go zużyję, to no, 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 no nie tracę jakoś dużo, bo i tak najczęściej albo mam potem jeszcze tą rakietę i nie potrafią mnie sknokać, albo wiecie. E, ja sobie tutaj w ogóle, o, topór strażacki. Nie no, tak, to jest taka całkiem spoko broń, jeżeli o to, jeżeli chodzi o takie klepanie się. E, obdawiacz, no oczywiście lepszy, wiecie, no. Obdawiacz to obdawiacz, te, tego się nie powtórzy. Mm. Dobra, ja tutaj sobie dam dwójkę, nie wiem, ściął mi jakoś tak Minecrafta. Zresztą powinniście to widzieć, jeżeli oglądacie odcinek. Yy, bo Action nagrywa tak, że pokazuje wszystko tak, jak jest u mnie na ekranie. Yy, dobra, ja się tutaj, nie wiem, pozastrzelać ich. No dobra, będę strzelał jak noob jakiś.
Dobra, poleciał. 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 <laughs> Jak widzicie, strzały z łuku e, u mnie nie są trudne. A, to ten miał jeszcze Blaze'a, próbował się wyratować. Mm, coś mu nie poszło. No to pięć fragów. Według mnie całkiem spoko, jeżeli chodzi o sam łuk. Um. O nie. Won. Dobra, ty też lecisz. Jak widzicie, strzelanie z łuku to u mnie jest chyba najfajniejszy sposób na killowanie sobie. Bo już osiem killi, a po czym chyba pięć czy cztery z łuku. Nie wiem, ja tego nie liczę. Jeżeli ktoś to na odcinku yy, sprawdzi, to niech napisze to w komentarzu. Yy, bo ja komentarze czytam, od razu mówię, że wiecie. Dobra, tego typa załatwimy. Albo on załatwi nas. Nie wiem. Na razie to bardziej to drugie. Ale oczywiście nie damy się tutaj zabić jakimś typom, prawda? No to, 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 to jakieś randomy przecież są. Jeżeli obrazimy jakiegoś teraz widza, który to, to ja akurat grał, to przepraszam. Dobra, no i wygrałem chyba arenę. dziewięć killi. Jak widzicie, tak wyglądają mniej więcej moje areny, kiedy gram sobie sam. Teraz tak bardziej na luzie sobie zacząłem grać, bez tych cięć, w ogóle wszystkiego. E, więc no, jeżeli ktoś chciał wiedzieć, to uwierzcie mi, tak właśnie wygląda większość moich aren. Oczywiście zdarzy się, że nie wiem, nie wyjdzie mi, spadnę, a nie mam rakiety i to, to wtedy jest naprawdę nubowska, ale no niestety przegrana. E, no i widzicie, prawie trzysta X P. Jeżeli tak bym grał ciągle, a praktycznie ciągle tak gram, no to X P nie jest tutaj bardzo łatwe. E, no i myślę, że odcinek tak już będę powoli kończył, więc e, ja jeszcze wam tylko pokażę, żebyście widzieli, że nie będę dokupywał expa w najbliższym czasie. Mam dziewięć dni diamenta, o tutaj, i pożegnam się już z wami na hubie. No i wiecie, no muszę jakoś nazbierać, prawda? Tutaj mam teraz pięćdziesiąt trzy już mniej więcej koła. To jest nie, nie taka mała suma, więc myślę, że uda mi się to nazbierać. Piszcie w komentarzach, czy we mnie wierzycie, czy nie. Jak nie, to oczywiście mi smutno. <laughs> Nie, no żartuję. No, ewentualnie dozbieram jeszcze tam ten tysiąc czy dwa, ile czy tam będzie trzeba dozbierać. Ewentualnie trochę więcej, po prostu bez rangi, a nie kupować innego, innej rangi, bo na przykład nie chcę Emeralda, tylko konkretnie tego Opsa, bo to jest dobra ranga i wiem o tym. Na dwa miesiące, a naprawdę daje dużo, bo chyba plus trzysta ten procent. Więc dobra. E, ja się z wami żegnam. E, ja jestem SquareX e, i jeżeli Ci się spodobało, to oczywiście zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz komentarz. To tyle. Narka.